Mefedron to szmata, suki nie chcę znać. Jebać, może z kurwą ruszę, jeśli zajdzie potrzeba, a na razie to zlewam. Jebać, czego spodziewał, że tutaj zginę? Pu, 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 nie ten rosyjski skurwysynie, jeśli napijam cukinię, jeśli bit byłby cukinią. Ding dong, nie pojedziesz tą windą. Zagrasz ping-pong, ty kurwa odbij. Lubisz plotki, ty mój, chuj jest słodki.
CaseDrop.eu. Wielki festiwal promocji. Wybrane skrzynie przecenione o 50%. Tylko do 12 października. Nie możesz tego przegapić. Sprawdź na casedrop.eu.
Melles przesyła 10 zł. Sprawiasz, że mój dzień staje się piękniejszy, gdy widzę twoją słodką buzię na streamie, to się rozpływam, chcę dalej tu być, dziękuję ci za wszystko, Piotrze Izaku Skurwysyński.
Co? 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 Kurwa, już myślałem, że o mnie.
Pranie.
Bo ja chcę wybrać te spodnie, co mam teraz i koszulkę, żeby była świeża na wyjazd. Kurwa, ale jak czarne z tym...
Ale będziesz jechać w tych spodniach?
Nie, no.
To i tak do zmiany potem będą, to wyjebane.
A w sumie u Janusza, kurwa, wypiorę za jego pieniądze.
Tak, Janusz ten.
No i co? Nie, nie mogę.
Wrzucimy sobie do praleczki? Sztywniutko?
Sztywna będzie, kurwa, następnego dnia, co?
No i sztywno.
Jedziemy, kłoczek z frajerami, kurwa! Małolaty!
No to tak widzów wyzywasz.
Nie no, oczywiście żartuję, nie? Ja mówię...
Też żartuję, spokojnie, Majszi.
Ała, mi wyjebał! Karma mnie dojebała.
No dojebała.
Dobra, wiecie co? Chuj do dupy psom. O kurwa!
Co?
Ej, ja myślałem, że to jest...
Majszi, co ty zrobiłeś?
Ej, ja byłem... <laughs> Ej.
Kurwa, na osiemnastkę. Po, nie wiem, 10 shotach. Ta piosenka jest naprawdę, kurwa, przepotężna i ma potencjał.
O, panie Kazu. Panie Kazu.
Kurwa.
Jestem na dworze sam, spada mi na głowę i bona w łapie mam.
Nie.
Tracić go nie mogę, odchodzę w ciemny las.
Panie snajper.
Rozświetlam fonem drogę i widzę jedną tam, przy której tracę mowę.
I wracam, i wracam, i wracam se na chatę.
Zaparzę tę herbatę.
Nie kurwa żadne latę.
W końcu, w końcu.
A ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll, ona by tak chciała.
Tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Na eko.
Sorry!
Dobra rozgrzewka przed startem.
Ta, tam. O chuj. O ja
Nie mogę.
Kurde, aż mam ochotę zghostować Pawełczaka i zobaczyć jego minę teraz. <laughs> Ja pierdzielę, co tu się stało.
Mamy go! O! O nie! Nie wyobrażam sobie, że nie zostanę przeproszony.
A co? A nie ma zakoli?
Ale to po starym, no to nie wyszło, no.
Ale jest kuchnia
Standard.
Default standard.
Pomagam, pomagam.
Jeszcze jeden.
Default
Kuchnia las.
Belas.
Obity. Mocno obity.
Ale dostał w ryj, chłop! O chuj! Ale kurwa, dostał w ryj! Ja idę po papier toaletowy, zaraz wracam.
Chłop się zesrał.
W szafie ci dojebało?
Tak, tak, normalnie. Ale nie,
A jak ktoś...
Nie, ja nie wchodzę.
Co to za duże w szafie nie może znaleźć i ci dojebał.
Gdzieś tu muszę mieć papier, ja nie wychodzę z pokoju, pierdolę się.
Chyba do ciebie, musisz siedzieć cicho i mieć zgaszone wszystko.
Mam chusteczki, dobra.
Pokaż to.
Dobra, mam chusteczki.
Słuchajcie teraz, słuchajcie.
Nie idę.
Słuchajcie.
Ja tak otworzyłem drzwi, a tam ciemno w chuj, się boję, fest. Alkoholikowi alkohol smakuje, tak? A mi smakuje tylko wojak, whisky i wódka. Nic więcej mi nie smakuje. No i Jägermeister. No i rum. Kurwa, to w sumie dużo.
Cześć, cześć kochani. Przyznam, że ostatnio no, bywałem samotny, no i postanowiłem, że założę sobie Tindera. No i tam udało się kliknąć jakąś dupeczkę. Fajna taka 10 na 10. W ogóle nie wiem, czemu ona ze mną gadała, no ale dobra, fajnie. No i nagle pada magiczne pytanie. Mówię, czym się zajmujesz? Jakie masz wykształcenie? No, kurwa, przecież ja nie powiem, że zapieprzam na 3 zmiany w magazynie. No. Więc pytam, żeby sobie dać trochę czasu, pytam, co by cię tak potencjalnie, co ci potencjalnie tak kręci w facetach, nie? Jaki zawód? No i ona mówi, no fajnie było, jakbyś był, nie wiem, policjantem albo nie wiem, strażakiem, albo nie, albo jakbyś był pilotem, o, jakbyś był pilotem. No i dzisiaj mamy pierwsze spotkanie, no i naprawdę nie chciałbym zapeszać, ale ktoś tu ewidentnie będzie ruchał.
W starym albumie u mego dziadka jest takie zdjęcie, istny cud, płynący w falach wśród mewek statka.